Nie zajęło. Ja pierdolę.
Tam siedzisz, pilnujesz tej kurwy. Ty cwelu jebany.
Halo. A, śniadanie, no dobra.
Elo, elo.
Elo, elo.
Streamek na Facebook.
Ty jesteś cheaterem, śmieci!
No i chuj.
Walam.
Leży kolejny.
Leży kolejny, leży kolejny, leży kolejny.
Co powiedział ten wariacik? Co powiedział ten wariacik?
Następny, kolejny leży.
Co, zamykamy dzisiaj.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś, Marty?
Siemano, siemano.
Ty jesteś chyba niezły, co w tą gierkę?
No dobra jestem, co? Chyba w tą grę.
<laughs> Chyba tak.
No. Kolejny.
Siemano, siemano.
Tam,
A, bo to ty. Tam siedzisz, pilnujesz tej kurwy, ty cwelu jebany.
Chyba zamknięcie. Jokim, Jokim, Jokim.
Leży, leży, leży.
Jokim!
Dzisiaj zamykamy tutaj.
Ty.
Joachim, to ty?
O, ja mam wezwanie jak coś. Zapraszam na sprawdzanie quit równa się perm.
Ty cwelu jebany.
<laughs> Ja mam wezwanie jak coś.
Nie ma co robić psychozy, tym bardziej, że przez ostatnie półtora miesiąca tylko zjadłem jedną sztukę.